Udało się!
Nowość. Barbapapa i jego rodzinka. W tygodniu o 9:05.
Puls Kids w Pulsie 2.
Poznawaj świat z Bingiem i jego przyjaciółmi. Z nim wszystko jest takie ciekawe.
Popatrz, on ma buzię, Sulo.
Jestem pan kartofel.
Bing! W tygodniu od 9:40 i 11:35.
Puls Kids w Pulsie 2.
Najbardziej znana dziewczynka w Polsce w Puls Kids.
Naprawdę?
Bądźcie pomysłowi jak Basia. Co tym razem przyjdzie jej do głowy?
Jestem
Basia. W tygodniu od 10:45.
Puls Kids w Pulsie 2.
Dzień dobry.
Świetnie, że jesteś, Florciu.
Ten ciekawski zwierzak wszędzie musi wsadzić swój ryjek. To wesoła ryjówka Florka. Pamiętnik Florki. Oglądaj w tygodniu o 11:10.
Puls Kids w Pulsie 2.
Gotowi? Wskakujcie! Ruszamy! Kierunek najlepsza zabawa.
Wyśmienite rozwiązanie.
Kolej na Tomka. On i jego załoga zabiorą cię w podróż pełną wrażeń. Tomek i przyjaciele. W tygodniu od 12.
Puls 2.
Surprise! What a balloon surprise!